Siema wszystkim, dzisiaj temat dość ciekawy, prosty i bardzo popularny. Czy warto robić brzuszki? No i dwóch gości specjalnych wypowiedzą się na ten temat. Zobaczymy, który z nich ma rację. Łapy nie ma. Przypominam oczywiście o kursach dwunastego trzynastego października, level trzeci Poznań. Są jeszcze wolne miejsca. Na Londyn zostało chyba jedno albo dwa miejsca. Kod K F D tutaj macie oraz praca ze mną. No i nie ma już miejsc na trenera personalnego.
Brzuszki to jest <laughs> największe gówno, to jest głupota. Robię, jeżeli brzuszki w tygodniu, to robię tylko raz. Są to dwie serie na maszynie po dziesięć powtórzeń. W ogóle robienie brzuszków, jeżeli, jeżeli chcesz mieć brzuch wyrzeźbiony, tak, to jest totalna głupota. Słuchaj, jeżeli masz słaby brzuch, to ani nie będziesz mógł robić przysiadów, ani martwych ciągów, także jesteś po prostu cieniasem.
No ja uważam, że trzeba robić brzuszki, bo jak się robi na grubie i się dużo schyla, to trzeba mieć mocny brzuch.
Część specjalistów uważa, że takie zginanie kręgosłupa jest niebezpieczne i nie daje żadnej korzyści. Twierdzenie, że zwykłe brzuszki, czyli ćwiczenia dynamicznego zginania są szkodliwe dla kręgosłupa, są wysoce spekulacyjne i opierają się na badaniach głównie na zwierzętach, co oczywiście jest bardzo wątpliwe w kontekście biomechaniki ludzkiego ciała. Przejdźmy więc do konkretów. Biorąc pod uwagę wszystkie argumenty, wydaje się, że właśnie te ćwiczenia z dynamicznym zgięciem zapewniają korzystny stosunek ryzyka do zysków. Ale pod warunkiem, że nie masz problemów z kręgosłupem, dyskopatii czy nietolerancji zgięcia. Więc musimy brać pod uwagę kilka zastrzeżeń, aby zmaksymalizować zdrowie kręgosłupa. Tego typu zgięcie kręgosłupa jest spotykane w wielu dyscyplinach sportowych i nie wiążą się z zwiększonym ryzykiem przepukliny. I teoretycznie istnieje tak zwane bezpieczne okno mechaniczne obciążenia tkanek, które ułatwia utrzymanie zdrowych krążków międzykręgowych. Więc teoretycznie trudno jest określić odpowiednią objętość, intensywność, częstotliwość, gdzie mamy wzmocnienie tkanek miękkich i nie przekraczamy ich zdolności regeneracyjnych. Podstawowymi ćwiczeniami, które wzmacniają nasz rdzeń, to są takie ćwiczenia jak przysiady, martwe ciągi, podciągania, pompki czy spacery farmera i tak dalej, i tak dalej. I to te ćwiczenia powinny być zdominowane jako podstawowe wzmocnienie rdzenia, a nie zgięcie kręgosłupa. I tutaj specjaliści proponują, aby nie przekraczać około sześćdziesięciu powtórzeń cyklu zgięcia lędźwiowego na sesję treningową, a u początkujących jeszcze mniejsza objętość, na przykład dwie serie po piętnaście. Bardzo ważną kwestią jest też przerwa pomiędzy danymi treningami, ponieważ krążki międzykręgowe są słabo unaczynione i przy niskim poziomie transportu metabolitów ich tempo przebudowy jest opóźnione w stosunku do innych tkanek szkieletowych. Biorąc pod uwagę ten argument oraz M P S, czyli syntezę białek mięśniowych, Powinniśmy mieć odstęp pomiędzy dynamicznym zginaniem kręgosłupa około czterdziestu ośmiu godzin minimum, a rozsądnie to siedemdziesiąt dwie godziny. Większość programów obejmuje bardzo wysoką ilość powtórzeń, wiele serii, co oczywiście ma niewielką funkcjonalną przydatność. Powiedzcie mi, kiedy człowiek tak często zgina kręgosłup w ciągu życia? Dlatego jeśli zginasz kręgosłup, rób to w celach poprawy siły albo hipertrofii, a nie poprawy wytrzymałości mięśniowej. Dlatego zaleca się zakres powtórzeń od sześciu do dwunastu do piętnastu powtórzeń. I u osób, które są odpowiednio silne, stosuje się dodatkowe obciążenie. A osoby, które szukają wytrzymałości, niech to lepiej robią w sposób statyczny, neutralnie przez dłuższy czas. Kwestia tempa ćwiczeń. Badania pokazują, że lepszą aktywację mięśni oraz prostego uda dostaniemy wtedy, kiedy wykonujemy szybko powtórzenie. Co w wielu sportach, dyscyplina sportowa może mieć pozytywne korzyści, jak w tenisie, w gimnastyce, w piłce nożnej i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety u osób, które są mniej doświadczone, które nie uprawiają tych dyscyplin, zwiększona szybkość powtórzeń może narazić tkanki kręgosłupa na nadmierne siły, które mogą, ale nie muszą prowadzić do jakiejś kontuzji. Dlatego u osób początkujących zaleca się, aby te ćwiczenia wykonywać w sposób wolny, na przykład dwie sekundy. W treningu brzuszku powinniśmy wziąć pod uwagę wpływ dobowej zmienności na kinetykę kręgosłupa. Dlatego specjaliści tutaj proponują, aby unikać treningu zginania czy tam brzuszków w ciągu jednej godziny od wstania. I podobna sytuacja jest w przypadku dłuższego siedzenia. Ale w tym przypadku wystarczy kilka minut odczekać i można śmiało później wykonywać trening brzuszków. Dlatego brzuszki możecie robić, ale kluczem do wszystkiego jest zrównoważone, wielopłaszczyznowe podejście do treningu podstawowego. I wtedy taki trening staje się bezpieczny i efektywny.